Zachować spokój to jedna z podstawowych zasad w życiu duchowym, ale w ogóle w naszym życiu. Zachować spokój. Dzień dobry. Pamiętacie, wczoraj na początku działalności Jezusa czytaliśmy o tym w Ewangelii. Jezus pojawia się w synagodze i jest odrzucony przez swoich ziomków. Postanowił po trzydziestu latach normalnego, zwykłego życia w ukryciu, jak my to mówimy, wyjść do publicznej działalności i od razu zostaje zaatakowany. Nie spodobał się swoim ziomkom. Dzisiaj sytuacja się zaognia, bo w Ewangelii czytamy o tym, że do akcji wkracza jeszcze zły duch, który wprost pyta przez opętanego, z czego od nas chcesz? I ta zasada, o której powiedziałem, wyraża się w tym, co robi Jezus. Bo Jezus, zobaczcie, tak jak i wczoraj, po tej konfrontacji, po tym, jak go chcieli strącić z tej skały, po prostu sobie odchodzi, idzie do swojego, zachowuje spokój. A dzisiaj, kiedy do akcji wkracza zły duch, to on robi dokładnie to samo. Nie dyskutuje ze złym duchem, nie, nie, nie wchodzi w dialog, konfrontuje się z nim, albo raczej jest konfrontowany z nim przez niego samego, ale nie wchodzi w dialog, zachowuje spokój. I myślę, że to jest bardzo ważne, bo my obserwujemy bardzo często inne zjawisko. I tak między nami ludźmi, i między nami ludźmi a złym duchem, że my właśnie wchodzimy, w cudzysłowie oczywiście, w dialog, w pyskówki. Czym ostrzej, tym się niektórym wydaje, że lepiej, bo jest więcej hałasu, bo wydaje się, że moje racje mają moc przebicia. Tymczasem robi się jeszcze większe zamieszanie. I to jest zasada, którą warto stosować i do swojego życia duchowego, i w ogóle do relacji, do różnych rzeczy, które robimy. To nie chodzi o bierne wycofanie się, o to, że poddaję się, w związku z tym odchodzę, ale chodzi o to, żeby sobie powiedzieć wyraźnie, gdzie jest granica, w której muszę powiedzieć sobie, sobie stop. Nie wchodzę z tobą, człowieku, zły duchu, w dialog. To nie ma najmniejszego sensu. Dlaczego? Dlatego, że taki człowiek, który mnie atakuje, zaczyna się nakręcać. I taki człowiek już w pewnym momencie totalnie nie słucha żadnych argumentów. Taki człowiek totalnie nie słucha niczego, słucha tylko siebie i swojego instynktu samozachowawczego. I to jest jego głównym celem. Tak samo jest ze złym duchem. To znaczy, że za każdym razem, kiedy wchodzimy z nim w dialog, szczególnie na początku się nam wydaje, że jesteśmy tacy inteligentni, jesteśmy tacy silni, de facto przegrywamy, bo jest od nas większy. I, i umiejętność powiedzenia sobie, i ta relacja człowiek-zły duch jest taką świetną relacją, w której y, możemy sobie powiedzieć, jesteśmy mniejsi. I to nam nie umniejsza, tylko y, Jakby stawiamy siebie w tym miejscu, w którym jesteśmy, jacy jesteśmy i to jest nasze zwycięstwo, bo wtedy nie wchodzimy w ten głupi dialog, w tą głupią pyskówkę. I myślę, że jest to bardzo trudne w dzisiejszych czasach. Nie lubię tego zwrotu, ale wydaje mi się, że akurat tutaj warto go zastosować. W dzisiejszych czasach, kiedy jesteśmy światem bardzo rozkrzyczanym, w sensie mamy tyle mediów, mamy tyle różnych bodźców dźwiękowych, innych zmysłów, że można się czasami zgubić. Dlatego tak szalenie ważne jest to, żeby sobie powiedzieć stop, zachowaj spokój, zostań w milczeniu. To milczenie, jeszcze raz mówię, to nie jest bierne poddanie się, ale to milczenie jest uznaniem, że ono jest moim bezpieczeństwem, bo nie odkrywam się przeci- przed przeciwnikiem, bo nie pokazuję mu swoich argumentów, bo nie jestem kimś, kto musi zawsze wygrywać, albo raczej jeszcze inaczej mieć ostatnie zdanie. Weźcie sobie, przeanalizujcie, zróbcie sobie takie ćwiczenie, przeanalizujcie sobie komentarze, na przykład na fejsie albo na Twitterze, yy, chociaż pod niektórymi kanałami YouTube'a też to widać, że są tacy ludzie, którzy zawsze muszą mieć ostatnie zdanie. Cokolwiek by się nie gadało, cokolwiek by się nie próbowało pokazać, yy, zostawić jakąś otwartą furtkę, przestrzeń na to, żeby myśleć, to są tacy ludzie, którzy zawsze muszą mieć ostatnie zdanie, zawsze muszą coś na koniec dowalić, żeby mieć to poczucie, że zwyciężyli. I teraz jest pytanie, jak się czujemy z tym, że nie muszę mieć ostatniego zdania? Że mogę w pewnym momencie powiedzieć sobie, nie tej drugiej osobie, ale sobie stop, przerywam to, więcej nie będę z tobą dyskutował. Nie dlatego, że się poddaję, ale dlatego, że y, wiem, y, jaka jest moja wartość i nie muszę sobie udowadniać twoim kosztem, że jesteś kimś gorszym, a ja kimś lepszym. Y, I wracam do tego złego ducha. Uczmy się od Jezusa tego milcz, wyjdź z niego, tego niedyskutowania ze złym duchem. Tu nie chodzi o to, że wszyscy odprawiamy jakieś egzorcyzmy, komary mnie pogryzły w nocy, że odprawiamy jakieś egzorcyzmy i teraz nie należy ze złym duchem w czasie ich, nich rozmawiać, dyskutować. Ale to jest w ogóle zasada, którą możemy zastosować, zobaczcie, w duchowości. Zasada pokory, że ja nie chcę być kimś, kto musi krzyczeć. Wiem, że to może mało chrześcijańskie, ale mnie zawsze bawią te wszystkie portale, profile ludzi, którzy na tych profilach pokazują takie dziwne obrazki, że szatan to pała, że y, zwyciężymy, że jesteśmy mocni, że nic nam nie może.
Bardzo to, <clears throat> bardzo to dla mnie jest niebezpieczne i to jest taka cienka, czerwona linia, w której y, zamiast zająć się sobą i Panem Jezusem, to zajmujemy się złym, bo mamy na przykład taki dłuższy albo krótszy czas, kiedy czujemy się mega silni i wydaje się nam, że możemy atakować złego ducha. Byłbym bardzo ostrożny. Byłbym bardzo ostrożny nie dlatego, że się go boimy, nie dlatego, że jest większy od nas. Wiem, że przed chwilą mówiłem, że jest większy, ale mówię teraz o czymś innym. Mówię o tym, że my stajemy w imieniu Jezusa i jesteśmy wtedy oczywiście więksi, bo stoi za nami Jezus. Ale ta konfrontacja nie ma służyć temu, żeby pokazać jakąś moją moc, jakąś moją siłę. Więc y, byłbym bardzo ostrożny. Jezus nas uczy innej zasady. Uczy nas zasady tego, że mówię wyraźnie milcz i w moim wypadku to milcz, stawianie granicy złemu to nie jest tak naprawdę stawianie jemu granicy, tylko mi, żeby nie wchodzić za daleko, yy, dlatego że wiem i muszę o tym pamiętać, że nie jestem Jezusem. Yy, więc podumajmy dzisiaj o tym, yy, jak to jest w naszym życiu. Czy wolimy iść zawsze na ostrą konfrontację z ostatnim zdaniem i zawsze udowadniającą, a najgorsza jest taka, że są takie typy ludzi, którzy potrafią wracać do jakiejś konfrontacji sprzed, nie wiem, tygodnia, miesięcy, lat, po to, żeby usypiając przez ten czas przeciwnika, dowalić mu jeszcze mocniej i pokazać, że jednak mamy rację. Bardzo byłbym ostrożny z takim działaniem, bo to, bo pytanie, o co mi chodzi? Czy chodzi mi o prawdę? Totalnie nie. Chodzi mi o rację. Pamiętacie, jaka jest różnica między prawdą a racją? Ostatecznie prawdą jest Jezus. O Jezusa nie należy się bić, bo to Jezus stoczył walkę o nas. A racja to jest, tak jak kiedyś wam to tłumaczyłem, to świetnie widać na pizzy. Znaczy, każdy ma jakąś swoją rację, porcję, ale to jest część. I chociaż ta racja może mnie bardzo nakarmić i mogę się tą racją żywnościową, tą porcją najeść, to nie znaczy, że mam wszystko. I y, trzeba bardzo o tym uwa- na to uważać, że mój punkt widzenia, mój punkt patrzenia jest zawsze bardzo ograniczony i zawężony. Nie mam całości, tylko Jezus ma całość. A ten, który ma całość, który siebie nazywa prawdą, zobaczcie, co robi, potrafi postawić granicę, powiedzieć stop. Stawiajmy granice i mówmy stop dla swojego bezpieczeństwa, dla swojego zdrowia psychicznego, dla swojego zdrowia duchowego, bo drugi człowiek nie jest po to, żeby sobie podbijać swoją wartość, tylko drugi człowiek jest po to, żeby mu usłużyć. A to jest zasadnicza różnica. Dobrego, co? Wtorku. Trzymajcie się serdecznie, miejcie dobry dzień.